Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa na mapie Zdziechów. I w dzisiejszym odcinku będzie orka i bronowanie. Zajmuję się orką na polu numer dziewięćdziesiąt cztery, tam gdzie w poprzednim odcinku kosiłem kukurydzę. Na początku zajmę się oraniem. To już trochę zacząłem, trzy przejazdy zrobiłem. Zostały mi jeszcze gdzieś tak z trzy, może cztery. Więc w miarę szybko powinno to pójść, choć pole jest w miarę długie, przynajmniej na razie w porównaniu te pola, które mam jeszcze, bo tak to mniej więcej no równe będzie mniej więcej pole sto dziewięć, a tak to już takiego długiego to nie mam. Wszystkie krótsze. No i poza odcinkiem dokończyłem te koszenie kukurydzy. A nawet zapomniałem zobaczyć, ile mi tam sypło tego. Mniej więcej ze dwie tony mi się nie przykryły, bo ta folia z jednej strony silosu trochę wystawała, a z drugiej znowu tam, gdzie były te opony, się kończyło, to tam nawet jeszcze w środku tych, pomiędzy tymi oponami nie przykryło. Ale już słyszałem opinię, że te silosy do kiszonki jak na razie to są pobugowane. Więc i tak się cieszę, że w ogóle mi działa ten silos. Tutaj przygotowuję pole pod zasiew pszenicy ozimej. Siać będę w kolejnym odcinku, bo tutaj jeszcze z tego co patrzyłem będę musiał rozsiać wapno. No i tro-, no, zaplanowałem sobie już to bronowanie, nie chciałem tego zmieniać, choć trochę myślałem, żeby nie zrobić jednak tego wapnowania zamiast bronowania. Ale stwierdziłem, że już mam zaplanowaną, zaplan-, zapl-, zaplanow-, po prostu, że będę bronować. Mogę się wysłowić. No i chyba dopiero w kolejnym sezonie zrobię wapnowanie, albo może na wiosnę. No tak mi się by prace nie zgrywały, bo tak to bronowanie bym musiał ominąć albo zrobić osobno. Tak to sianie później zrobię z wałowaniem. Od razu po siewie. No i chyba, żebym jeszcze opryski może włączył właśnie do tego wapnowania.
No nie wiem, zobaczę. Raczej wapnowanie zrobię dopiero na wiosnę, bo będę jeszcze wapnować to pole, które jest mniej więcej przede mną. To po, a nie, po prawej stronie, pole sześćdziesiąt jeden. Tam trochę przybrałem, więc będę chciał to zwapnować też, żeby wszystkie pola nie były w jednym czasie do wapnowania, żeby to się mniej więcej mi rozłożyło. Dlatego teraz będę wapnować to pole w tym sezonie, no i tamto pole sześćdziesiąt jeden. Teraz jakoś niedługo będę musiał jechać po to wapno. W sumie to nawet może praktycznie po odcinku, żeby tutaj rozsiać i już żeby móc siać. Choć pszenicę mogę siać chyba nawet w listopadzie, więc jeszcze tych dni będę mieć dużo. Teraz dużo robię w tym wrześniu. I kiszonka była, chyba sianokosy też były we wrześniu bodajże. A tak akurat pogoda mi pasuje, więc choć ma padać, się zobaczy. Na siewy tak deszcz chyba nie bardzo, więc raczej odcinka wtedy nie będzie. Ale myślę, że drugiego września będę jakoś siać, wtedy zacznę. I wtedy może już nie będzie padać. Tak myślę, że jakoś w nocy powinno padać, no chyba że będzie dwadzieścia cztery godziny padać. A chyba aż tak długo w farmingu nie pada deszcz. Widzę, że w miarę szybko mi pójdzie to oranie. Jakoś w siedmiu minutkach powinienem się zamknąć. Bronować tutaj będę bronami trójkami, więc może nawet całe pole na odcinku zrobię. Zobaczę, ile one tam będą na godzinę, ile będzie można z nimi jechać. Dobra, jeszcze poprzeczniaki i pole będzie skończone. I odoram, bo akurat tak pasuje mi. To bym musiał sąsiadowi w ziemniaki wjeżdżać.
Okej, dobra, skończone. Pług się jakoś mocno nie ubrudził, trochę ciągnik, ale on już był przy siewach, już chyba ja go ubrudziłem trochę. No i też przy sianokosach robił, więc też mógł się trochę ubrudzić. Zajadę nim od razu pod myjkę. Dobra, no i bronować będę sześćdziesiątką. sześćdziesiątką na odcinkach w sumie niewiele robiłem. Tylko przy sianokosach. Brony widać, że fajnie ruchome. siedemnaście na godzinę. Może troszkę za szybko, no ale dobra, niech już tyle idzie. Przynajmniej to pole wtedy zdążę na odcinku zrobić.
Też fajne animacje te brony mają. Tak lekko czasami podrzuca tą ziemię. A w środku to cichutka ta sześćdziesiątka. Tak jakby kabina miała. A akurat na cztery przejazdy. Fajnie to wyszło. No i dość krótki wyjdzie odcinek. Planowałem w tej serii robić odcinki tak dwadzieścia minut. A teraz już kolejny. Na początku jeszcze były długie, ale teraz już coraz krótsze mi wychodzą. Mogłem tej orki nie robić poza odcinkiem, tylko od razu całe pole na odcinku. Ale nie sądziłem, że tak szybko to pójdzie.
Dobra, no i pole uprawione. To jeszcze tylko wapno rozsieję. Później może jeszcze raz zbronuję, choć mam przy siewniku jeszcze ten agregat z przodu, więc myślę, że to wystarczy. To wapno wymiesza z glebą. Po lewej orce, po lewej stronie zaorałem tą łąkę. Tutaj na razie bronować nie będę, bo dopiero będę siać tutaj jęczmień jary, więc dopiero ruszę to na wiosnę. No dobra, w sumie mogę te bronki już odstawić tutaj. No to czepić. Na razie nie będą mi potrzebne. A teraz chyba pierwsze będzie tur potrzebny do tego wapna, bo on pojechał. Może w sumie nawet sześćdziesiątką. Nie wiem, czy tego dużego Ursusa będę od pługa odczepiać. Bo jeszcze planowałem pole sto trzy uprawić. Bo nie wiem, czy tam zaorać, czy tylko stalerzować tą łąkę. Natura mogę podczepić. Ten ciągnik trochę umyć. Dobra, a jak tam moje krówki się mają? Nadal dwadzieścia sztuk. Bo my mają kiszonki już mało, siana. Obornika dwie tony. Bo siana to w sumie mógłbym im trochę dać, choć wszystko mam na tamtym, na tym, o, tutaj na tym piętrze. W sumie jakąś przyczepę chyba bym podstawił, albo paszowóz nawet. Albo kiszonka mi się jeszcze nie zakisiła. Tak to bym T M R zrobił. Dobra, ale w tym odcineczku to już będzie wszystko. Jeżeli Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika i do kolejnego odcineczka. Na razie trzymajcie się, cześć!